Widzowie, a oto i cały film dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w opuszczonym mieście Stranger Things, czyli pierwszy odcinek, drugi odcinek oraz trzeci, który jest zakończeniem i jeszcze nie był nigdy dostępny na kanale. Zapraszam do oglądania. W dzisiejszym odcinku spędzimy dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w opuszczonym mieście Stranger Things. Jest to bardzo wieczne miasto, które ludzie z jakiegoś powodu opuścili i dzisiaj będziemy badać w sumie z jakiego powodu. Położone nad Morzem Śródziemnym i patrz, to jest całe osiedle. Z tej strony mamy wielkie opuszczone budynki, z tej strony także. Ogólnie ten kompleks jest naprawdę gigantyczny do tego stopnia, że nawet zbudowali tutaj przystanki autobusowe. Pierwszym zadaniem dziewięćdziesięciu dziewięciu nocy jest zawsze znalezienie oraz przygotowanie bazy, więc poszliśmy szukać cennych przedmiotów. Uuu, sekretne przejście, zobacz.
Stary, jakie malowidła na ścianach.
Ej, szczerze powiem, te pomieszczenia są tak zachowane, że każde z nich może być naszą bazą. Ja tu mogę spać.
Prawda. A tutaj dodatkowo są jakieś poduszki na ziemi, więc zebraliśmy pierwsze itemki, które nam posłużą jako jakaś dekoracja naszej przyszłej bazy.
Idealnie.
A...
Dekoracja, stary, bo to musimy spać.
Ej, chłopaki!
Tutaj. O! Czekaj, coś...
Co?
Chłopaki!
Co masz? Stary, czy znalazłeś ognisko?
A!
Idealnie!
Arbuzowy pokój skate'owy, Miłosz!
Ej, i jest ognisko faktycznie.
Widzowie, ogólnie no, nie mieliśmy jak wcześniej przygotować tego pokoju, także ten pokój na pewno o czymś świadczy.
Czyli wiemy, że to jest miejsce, do którego Demogorgon nie będzie miał wstępu od momentu, gdy rozpalimy ognisko. Musimy znaleźć jak najwięcej zapasów, więc wszystkie budynki muszą zostać przez nas sprawdzone. I już w pierwszym znalazłem coś takiego.
Kartki.
I tutaj są jeszcze markery.
I drut?
Jakiś drut, może wiesz, żeby puścić prąd przez niego, chociaż tu jest miejsce na baterię.
No to taki... To jest pastuch elektryczny.
Nie, Miłosz, to jest do zrobienia alfabetu Stranger Things.
Jak w tym filmie.
Tak.
Widzowie, właśnie się rozdzieliliśmy z Ernestem. Ernest poszedł w tamtą stronę. Ma deskorolkę, także będzie trochę szybciej. Tam jest kamień, na którym widzę coś chyba do jedzenia.
Co?
Chodź, zobaczmy to. Miałem rację. Mamy, stary, pierwsze jedzenie i to są pomarańcze. Trochę słabo, ale na pierwszą noc nam pomogą.
Uuu.
Jako że zapadła noc, a wtedy na powierzchnię wychodzą straszne demogorgony, musieliśmy się pospieszyć ze zbieraniem rzeczy do naszej bazy. Idziemy do innych budynków, Miłosz. Biegnij!
Ogólnie jest praca w składzie jako operator kamery Ernesta, bo ja już pieprzę takie rzeczy.
Dobra, zobaczcie, tutaj jest jakaś taka sekretna ścieżka. Patrz, ja w środku tamtego budynku coś widzę. Tutaj chyba da się dostać tylko parkurem, bo jest zabudowana ściana.
E, ej, chwila, czemu ktoś miałby zabudować jedną ścianę w całym tym wielkim kompleksie?
Żebyśmy nie znaleźli czegoś w środku.
No dobra, powodzenia. I co?
Ej, dobra, jest tu coś, patrz!
Co jest? Co to jest?
Jakieś koce.
Rzucaj mi. O, to są prześcieradła.
No i idealnie, zakryjemy okna. O! Dobra, to już coś znaleźliśmy. Jeszcze przydałoby się chociaż jeden przedmiot znaleźć.
Obczajcie to.
Co jest?
Latarka! Idealnie.
Pytanie, czy działa.
Stary.
Działa.
Musimy zasłonić okna, żeby nie było nas widać tutaj.
Tymi kocami.
Tak, i następnie rozpalamy ognisko, a właściwie to może rozpalmy je na samym początku.
Idealnie.
Tylko czekaj, jak to się robi? Chyba tak. O, od razu przyjemniej.
O, idealnie. Ide Dobra, teraz okna, nie?
Zobaczcie, mamy <laughs> najdziwniejsze okno świata.
Ale to jest jeszcze to małe, no nie? O, o stary, idealne.
I zostawiliśmy tylko wyjście, więc pierwsza faza naszego planu jest gotowa. Mamy nasze miejsce, które jest schronieniem. Ej, Wiktor, ty już sushi otwierasz?
No, jeszcze nie.
Bo nie zrobiliśmy najważniejszej rzeczy. Alfabet Stranger Things na ścianie.
Coś takiego znalazłeś i mi nie powiedziałeś, stary.
A, zapomniałem o tym.
Pokaż, co tam jest.
No kartki, to są tylko kartki.
Bo wiecie, w świecie Stranger Things jest ten drugi wymiar. Także co jeżeli wiesz, w tym miejscu jest jeszcze drugi wymiar tego wszystkiego. Dawaj, napiszmy stary alfabet i się tego dowiemy.
Zobaczcie, zrobiliśmy już ten alfabet i teraz pora na efekt.
O.
Okej.
Idealnie.
Bardzo fajnie to wygląda. Tylko że nie wiem, po co to zrobiliśmy, bo w sumie kto by miał się z nami porozumiewać.
Ej chłopaki, ja ogólnie padam z głodu, czy możemy coś w końcu zjeść?
Tak, jemy, ale...
Jesteśmy co prawda tu już kilka godzin, ale no come on.
Ogólnie widzowie, naszym głównym celem jest dostanie się do Upside Down, czyli drugiej strony i znalezienie czterech zagubionych osób. Na razie nawet nie wiemy jeszcze, kto to jest, więc musimy trochę zjeść. Patrzcie, ja tutaj, o, już robiłem sobie marakuję na ognisku, więc teraz sobie troszkę zjemy. W końcu moment chillu. Idziemy wyruszać na poszukiwania demogorgonów, portalu oraz zaginionych osób. A co teraz napiszę?
B L
No dobra, oni się odbawią, a ja mnie martwi to jedno okno, które jest zostawione otwarte, bo z niego widać nas bardzo dokładnie. Ej, chwila. Ej, chłopaki, tam się chyba coś rusza.
Co?
Dajcie latarkę. Coś tu chodzi, mówię wam.
Tu?
Gdzie? Tutaj?
Nie, stary, ta, tam dalej, tam dalej.
Nic nie ma.
Tam dalej, po drugiej stronie.
Faktycznie coś tam jest.
Ej, o stary!
To się rusza.
To jest Demogorgon, Miłosz!
To jest Demogorgon już, zobacz!
Nie świeć na niego! On idzie!
On teraz wie, że tu jesteśmy.
Eee, wyczaił naszą bazę chyba, dobra.
Dobra.
Nic nam nie zrobi, póki mamy ognisko, ale w sumie mamy mało drewna.
Ernest, światełka.
O kurde, zaczyna się. P, O, M, O, pomocy!
N? Pomocy! Czy ktoś potrzebuje pomocy z drugiego wymiaru?
Tak, ktoś znalazł naszą bazę w drugim wymiarze i pomyślał sobie, że się z nami skomunikuje.
Co się stało? Już nic nie ma.
Tak, dobra. E, jednym słowem, jeżeli nie ma tam Demogorgona, musimy teraz wyruszać i... Ej, w sumie dobrze jakby był. Musimy śledzić Demogorgona, żeby on nas doprowadził do innego wymiaru, bo skoro ta osoba wie o nas, to Demogorgon pewnie wie o niej.
Tam.
Chłopaki, ale czy to nie jest mega niebezpieczne, że wszyscy nagle tam idziemy?
Miłosz, to może być jedna z tych zaginionych osób.
Znaczy...
W sumie ty tu powinieneś zostać na wypadek, gdybyśmy my chcieli się skomunikować.
O, co? Tak, idealnie, idealnie.
Mam tu zostać?
A wolisz do Upside Down?
No, wolę z wami ogólnie, ale dobra. Dam radę, jestem dużym chłopcem.
Let's go.
Miłosz został tam. Patrzcie, jak to wygląda. Siedzi sobie w oknie.
Czekaj. No generalnie Miłosz jest teraz bezpieczny, a my wyruszyliśmy w dzicz i słyszycie te dźwięki?
Ej, dobra. Musimy być bardzo cicho, go po prostu śledzić. On nie wyczuwa chyba tego światła, dlatego że po prostu nie ma oczu. On tylko i wyłącznie ma węch i w filmie reagował głównie na zapach krwi, jak ktoś się skaleczył. W takim razie jesteśmy w miarę bezpieczni. Nie, on chyba też ma słuch.
Musimy być po pierwsze bardzo cicho, a po drugie, jak będziemy szli po tych niebezpiecznych schodach i dalej, broń Boże się nie skaleczyć.
Chyba gdzieś pobiegł, nie widzę go na razie.
Powoli, powoli. O kurde, stary. Co jest?
Strasznie się zacząłem bać.
Gdzie on jest?
Krzak, czy on się na nas gapi?
Jest.
No jak on się odwróci, to nie mamy z nim szans. Widzisz, jaki on jest wielki w ogóle?
Ta, ta.
Tu jest ścieżka, więc chyba musimy też nią podążać. W miarę wysoka trawa, więc powinniśmy być trochę posunięci. On tam poszedł i się na coś chyba zagapił. Proponuję pójść ścieżką i go jakoś okrążyć, bo jesteśmy cały czas za blisko. Chyba coś pominęliśmy podczas poszukiwań.
Ej, to wygląda dosłownie jak sekretna baza czyjaś.
Tak, to jest inne jakieś chyba obozowisko, tylko po prostu bez ogniska. Albo coś, z czego mieliśmy wynieść przedmioty. Zobacz, są krzesła, stolik, wołowina.
Jedzenie!
Suszona wołowina to jest najlepsze survivalowe żarcie. To jest.
Soja!
Dobra, możemy to zabrać, bo jeżeli będziemy w Upside Down, to będzie nam potrzebny prowiant. Chowam to ach, do moich itemów.
Stary, chyba nas znaleźli. Scho- nie, nie świeć w nich.
Ej, w sumie pamiętasz, co się działo w Stranger Things? Jak oni byli na tropie, to policja była też przeciwko nim, chcieli wszystko zatuszować.
Dokładnie. Dobra, chodź szybko w takim razie.
Dobra, dobra, gdzie jest Demogorgon? Wiktor, patrz. Tutaj wszędzie są jakieś ubrania, buty i tak dalej.
Ta.
O co tu chodzi? Gdzie jest Demogorgon? Ej, patrz.
O kurwa, stary. Nie widać go.
Prawie nas znalazł.
Ta.
Co to jest? To są jakieś ślady.
To są ślady krwi, stary.
A to? Ej! To są buty Bartka. Chwila, co to było? Ej! Wiktor, on biegnie, on biegnie, on biegnie!
O, on biegnie, dobrze. Nawet trzeba go zgubić. Ta, nie widzi nas. Idzie w stronę Miłosza, stary.
Zadzwonię do niego i go ostrzegę. Miłosz, właśnie skampiliśmy się przed Demogorgonem i poszedł w twoją stronę, więc nie pozwól, żeby twoje ognisko zgasło.
Dobra, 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 czekam tutaj na was.
Dobra, my jesteśmy cały czas na jakimś tropie. Elo.
Stary, ogólnie Demogorgon poszedł w tamtą stronę. Czyli jeżeli będziemy szli teraz dalej tym szlakiem, co to są w ogóle za kroksy, nie?
No, to są kroksy Bartka, ja jej poznaję.
Bez kitu.
Ej, to może oni zaginęli.
To prawda, a czekaj, ten ślad krwi cały czas gdzieś prowadzi.
Tak, zobacz. On się ciągnie i ciągnie całą tą drogą. Tutaj jest jakaś kolejna rzecz. To buty są.
To są buty Oskara! To są buty Oskara, stary, przysięgam!
Co?
Serio mówię.
Już wiem, o co chodzi w tej serii. To nasi znajomi zaginęli. Zobaczcie, ślady doprowadziły nas do tego dziwnego budynku.
Oh man.
No i ogólnie świeci się od środka na czerwono, co oznacza, że jeżeli gdzieś jest portal, to to jest to. Więc w tym momencie uda nam się zrealizować kolejne zadanie dziewięćdziesięciu dziewięciu nocy w opuszczonym mieście Stranger Things.
Ale stary, jedna rzecz.
No.
Tu było ognisko.
I chyba komuś się nie udało.
I tam było drugie ognisko, gdzie stoisz.
Czyli już wiele osób próbowało zrobić ten challenge i im się nie udało, ale nie wiadomo, czy oni robili te ogniska tu, czy już w Upside Down ogólnie, nie? I to jest tylko wypalenie ziemi.
To prawda.
Ej, Wiktor, tutaj jest ten portal!
Czekaj, idę!
Ej, Wiktor, robimy to?
O tak, ale to jest inny świat tam.
No właśnie.
Ale są tam nasi znajomi.
Ale w Upside Down była masa demogorgonów i innych dziwnych stworzeń.
Stary, to chcesz zostawić Bartka i Oskara i jeszcze nie wiadomo kogo? Wbijamy tam, dawaj.
Kurde, chyba nie. Dobra.
Trzy, cztery.
Cztery! O! O kurna, ej! Kurde, tutaj jest zupełnie inaczej. Wszystko jest w trochę innym kolorze. Ten księżyc jest straszny. W takim razie pierwsze, co musimy zrobić, no to na pewno się nie dać złapać Demogorgonowi, ale tego chyba nie trzeba gadać. Ale proponuję znaleźć naszą bazę i sprankować Miłosza. Co chwilę słychać jakiś dziwny dźwięk, a my idziemy środkiem drogi. Więc chodźmy bardziej krzakami albo budynkami. Patrz, tutaj jest jakieś dziwne wejście do urbexu. Przejdźmy tędy, bo i tak mam wrażenie, że w zamkniętej przestrzeni jesteśmy bezpieczniejsi niż w otwartej. Więc chodź. Kurde. Co jest? Tutaj chyba nie ma przejścia.
O kurde, ale jakie to jest wysokie.
No.
Przysięgam, że tego budynku nie widziałem w tamtym wymiarze.
No tutaj mogą się różnić chyba rzeczy i tak, co nie?
Ej, cicho, cicho. Demogorgony, stary, demogorgony.
Kurde. Czekaj. Gdzie oni są? Są? Tutaj też nie ma wyjścia, Wiktor. Eee... Chwila. Tego tutaj nie było, jestem przekonany. Musiał to wiatr przywiać.
Ale co tam jest?
No. O nie!
Czekaj, co? Stary, Weronika?
Weronika też jest zaginiona, no.
To jest bardzo źle.
Czyli już wiemy, że zaginął Oskar, Bartek i Weronika.
Cicho.
Co?
O, stary Demogorgon! Dawaj łapę, dawaj łapę! O kur... O!
Dobra, udało się. On pewnie wszedł za nami, więc nie ma.
Ernest, on wcale nie wszedł za nami! On jest dosłownie za nami! Go, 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 go!
Co? Zobaczcie, to jest ten budynek, w którym w normalnej stronie mieliśmy naszą bazę. Tylko czemu on jest cały czerwony?
Nie wiem, stary, ale wygląda to strasznie.
Co jak tam jest jakiś wekna albo coś takiego? Musimy tam wejść i w sumie pytanie, czy tutaj teraz też będzie bezpiecznie, czy właśnie bardziej niebezpiecznie. Tutaj wygląda to w miarę normalnie.
Nie ma jedzenia, stary, naszego.
No dobra, ale to mamy w kieszeniach cały prowiant, który wcześniej zebraliśmy.
Mówiłeś coś o pranku na Miłoszu. Napisz mu w takim razie cokolwiek i zobaczymy, czy to zobaczy.
Dobra, napiszmy mu... Uciekaj.
Minęło jakieś pół godziny od kiedy oni tutaj zostawili. No i ogólnie jest tylko coraz straszniej, nie słyszałem nic. Coś się właśnie tam błysnęło, ale boję się tego alfabetu, bo mam wrażenie, że raz na jakiś czas coś dziwnego miga. Miałem nic wam już nie nagrywać, widzowie, ale patrzcie, co się dzieje za mną.
W Stranger Things to chyba znaczyło, że ktoś tutaj się zbliża do mnie. Y, może zaraz będzie ktoś się chciał ze mną porozumieć. Oby to był ktoś przyjazny. U, C, I, E. Uciekaj! Gdzie mam uciekać? Dobra, biegnę!
Dobra, to co jeszcze powinniśmy zapisać Miłoszowi?
Coś, że są demogorgony.
Albo że e, wiemy, kto jest porwany.
Idealnie, pisz Weronika.
Dobra, e, okej, to w takim razie wysyłam wiadomość. Ej, Wiktor, on tu jest!
I Bartek i Oskar. O kurde! O kurde! Ernest, co teraz?
Nie wiem, nie wiem! Zostaw nas! Zostaw nas!
Gdzie jest? Au, au, au. O kurde. Co tu jest? O kurde, zraniłem się. Muszę jakoś znaleźć chłopaków, tylko jak mam się z nimi porozumieć? Może zadzwonię do nich jakoś, albo może będę krzyczał po prostu głośno z balkonu.
Zawracam. Ale to jest straszne.
Co on mógł poczuć, stary?
Nie wiem. Ej, wyszedł. Dosłownie, autentycznie wyszedł.
Ej, on musiał znaleźć jakąś inną ofiarę, czyli jest tutaj poza nami jakiś człowiek?
Ta, no.
Ej, w sumie jest co najmniej czwórka naszych znajomych tutaj.
No.
Ej, gdzie on jest?
Nie mam pojęcia, gdzieś pobiegł. Tak, tu do środka?
Chwila.
Weronika, Weronika, stary.
Właśnie.
Jej zdjęcie.
Mam jedną teorię, że na pewno ona by nie została tutaj, bo jest strasznie. Każdy, kto trafiał do Upside Down w filmie, szukał...
Swojego domu! Czyli jeżeli wybiegła i była w tym wymiarze, to szukała domu. Czyli ona jest teraz praktycznie u nas na chacie.
Ej, Wiktor?
O kurde, jak to wygląda. Co to jest? To jest radio?
Tak.
Dobra, jak się mam z nimi skontaktować? Ej, chwila, tu coś jest. Jakiś kamień? Jo. To jest radio. Ej, i szumi do tego. Dobra, możliwe, że fale radiowe są jakoś przekazywane na tę drugą stronę, więc zawołam teraz o pomoc.
Halo? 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 Ej!
Chłopaki, wracajcie szybko.
Miłosz?
Skaleczyłem się i potrzebuję, żeby ktoś mnie zawiózł do szpitala.
Powiedziałeś, że jesteś ranny, a demogorgony wyczuwają przecież krew. Czyli wiemy, dokąd tamten poszedł.
Wyczuł krew Miłosza i pobiegł do Miłosza wymiaru, czyli do normalnego.
Tak, do portalu. Miłosz, musisz uciekać.
Co? Dobra, zawijam stąd. Skupcie się na misji. Elo!
Dobra.
Ma rację, musimy znaleźć Weronikę.
Tak, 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 tak. My mamy swoją misję, on ma swoją misję, więc lecimy na naszą chatę. Chata jest trochę dziwna i jakby podświetlona na czerwono i... Bardzo daleko, ale rusza się coś i chyba to są sylwetki demogorgonów.
Dobra, musimy podejść bliżej, stary.
Ej, co jeżeli...
Ale Weronika, ale Weronika jest w środku. Dobra, wbijamy.
Jak my przejdziemy wokół nich w ogóle?
Nie mam jakiejś przynęty, czegoś takiego?
Nie wiem, możemy...
Może coś ze śmieci. Fu. Nawet w Upside Downie to jest tak złe jak normalne.
No, może uda się przemknąć.
Może... Dawaj, dawaj, dawaj.
Cały czas tutaj łażą, stary. Jeżeli nas zeżrą, widziałeś, jakie mają zęby?
Tak.
Dobra, ale czego oni szukają? Oni strzegą tego domu? Może wiedzą, że w środku ktoś jest i nie dają mu wyjść.
Dobra, stary, ale obecnie gdzieś poszli.
To chyba nasza jedyna szansa.
Aj, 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 zczaili to. Zostaliśmy zauważeni.
Boże, to... Dawaj do środka, do środka.
Cicho, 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 ała, a!
Co wy tu robicie?
Cicho, tutaj, tutaj jest ich dwóch! Na pewno teraz nas usłyszeli.
Mieliśmy rację, będziesz tu!
Tak, właśnie.
Idealnie!
No, gdzie mam być, jak w domu jest niby najbezpieczniej? Ale to nieprawda.
No jak nieprawda?
Jak nie?
No musimy stąd turbo szybko uciekać. Znalazłam mapę na stole, w której jest napisane, sam zobacz, żeby stąd szybko uciekać. Jest podane, że to jakaś też jaskinia.
Pamiętnik Bartka, strona siódma.
No?
Dołączyłem do challenge'u dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w opuszczonym mieście Stranger Things i rzeczy wymknęły się spod kontroli. Wszędzie roi się od demogorgonów. Portale znikają.
Czyli Bartek też podjął tego challenge'u.
Mhm.
Ale mu się nie udało?
Eee, tak, tutaj.
I ostrzegł nas, żebyśmy totalnie szybko stąd uciekali.
Dobra, Ernest, w takim razie tu pewnie nie jest bezpiecznie.
Obecnie pewnym jest portal tylko w jaskini i narysował szkic i są koordynaty. Wiesz co? Zrobię tego fotkę od razu, żeby nie zgubić.
Ale w sumie po co na tam jaskinia?
Ale stary, znaleźliśmy Weronikę, wracajmy już normalnie na powierzchnię.
Okej. Ej, w sumie dobra, my wiemy, gdzie jest portal i możemy cię stąd wyciągnąć i uratować.
Dobra, to let's go.
Dobra.
Dobra, tylko po cichu, bo tam są demogorgony. To co, idziecie? Jesteśmy już na miejscu.
No idziemy.
Ej, ale tutaj ostatnio nas gonił Demogorgon, więc ogólnie musimy się mieć na baczności i to była ich główna baza, ale teraz nie robi się aż tak zimno i ogólnie, patrz, nasza chata nie jest już czerwona w całości. Zrobiło się tutaj tak jakby normalniej, w sensie, co się mogło zmienić podczas naszej nieobecności w tym miejscu?
To prawda.
Mm,
Może kolejna, ej, może kolejne osoby zostały zaginięte. Teraz demogorgony ich śledzą, a nie nas.
w sumie to jest możliwe. Eee, do...
Dobra, słuchajcie, fokus, portal. Musimy wrócić do portala do Miłosza. Idziecie? Słuchajcie, Ernest z Weroniką coś obczają z tyłu. Ja jestem dosłownie tu, gdzie był ten portal, ale teraz nic się nie świeci na czerwono i... Ej, jest problem! Nie ma portalu!
Jak to nie ma portalu?
Nie mamy jak wrócić, serio!
Nie! Staliśmy tutaj na zawsze!
Coś czułam, że tutaj jest za spokojnie.
Nie no!
Tricu!
Ja nie chcę tu zostać!
Dobra, musimy coś wymyślić.
A tu? No ale co jak nie ma już portalu? Co ty chcesz wymyślać?
Ej, ja tutaj próbowałam robić ognisko, ale mi, jak widać, nie wyszło.
Ernest, to było...
Serio, tu nie ma tego portalu? Nie ma!
Dobra, chodź do niego.
Ej, Wiktor!
Ale może jest jakiś ślad po tym portalu?
Odwaliłem!
Co? Czekaj, bo on się tam cały czas drze. Nic nie odwaliłem!
Ziom! Jak ty mogłeś to pominąć?
A, bo ja tu nie wchodziłem. Oskar!
Odblokowaliśmy kolejną osobę do ratowania. Wiedzieliśmy, że, że zaginął, a teraz już mamy pewność.
No dobra, nie ma Oskara, to go szukamy.
Gdzie mamy teraz właściwie iść? No, drugi portal jest nie do znalezienia.
Ej, ale, ale przecież ja miałam kartkę.
Co? A, faktycznie.
Przecież kartka, jaskinia, koordynaty.
Tak, mamy iść do jaskini. To jest kolejny etap dziewięćdziesięciu dziewięciu nocy w opuszczonym mieście Stranger Things. Szukamy właśnie tej jaskini i jesteśmy przy jakiejś bardzo dziwnej budowli.
Zobaczcie na to.
Wygląda jak ogromny komin.
Tak, jakaś wieża obronna jak dla mnie to jest. To powinno być gdzieś tam. Ej, chyba to jest to miejsce.
W sumie nie było tak daleko.
Tylko barierki. Ej, zobaczcie!
O, umel, to jest dosłownie dziura w ziemi.
Myślisz, że wewnątrz tej dziury jest portal i trzeba tak jak ze zjeżdżalni do niej wskoczyć?
No jak nie sprawdzimy, to się nie dowiemy.
Dobra, to ja mam propozycję, niech tylko właśnie Ernest to sprawdzi. Weź kamerę, stary, weź, weź kamerę.
Trzy, dwa, jeden.
Czekaj! O, dałaś radę?
To zadziałało!
Ej, porąbane uczucie, co?
Dobra, ale to mamy potwierdzenie, że działa, więc teraz Miłosz.
Tylko chwila. W którą stronę było to opuszczone miasto? Tam około pięciuset metrów.
Coś takiego, dobra, let's go, let's go.
Ej, to jest Miłosz, tylko czemu on tak dziwnie się zachowuje?
O kurde, dobrze, że jesteście.
Miłosz, co się dzieje?
Tu się roi od demogorgonów, są jest więcej niż jeden co najmniej. Patrzcie, to jest jeden!
O kurde!
Tam jest drugi, patrz! Gdzieś jest jeszcze trzeci ogólnie.
Ej, na puszczaku!
O kurde, są trzy! Dobra, do jakiegoś portalu biegniemy do rura na maksa!
Gdzie?
Biegnij, biegnij! Tak, biegną, biegną! Go, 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 go!
Portal!
Dawajcie.
Tędy, tędy!
Dawaj, dawaj, do przodu, do przodu!
Tutaj!
Widać portal! O!
Ej! Chwila. Czy my się przenieśliśmy do Upside Down?
Tak, ten portal zadziałał.
O co chodzi?
Patrzcie!
Dobra. Co?
Co to jest?
Chwila. Oskar?
Chłopaki? Chwila.
I, i Weronika. E.
Ej, dobra, znaleźliśmy go! Była kartka z Oskarem i z kolejną zaginioną osobą.
O! O kurde, sorry.
Co jest?
E, chłopaki, ogólnie długo na was trochę czekałem.
Aha.
Mam dla was to. So, ogólnie słuchajcie, tu wszędzie kręci się dużo tych takich demogorgonów.
Co to jest?
No.
Co ty masz w ręku?
Stary, to one bardzo lubią. Trochę czekałem, więc sobie ugryzłem, ale to się wam może przydać.
Ej, tak! Karmili małego przecież goframi, żeby dorósł. One lubią gofry.
A, to się może przydać.
Czy one wszędzie tu są? Musimy stąd uciekać.
Dobra, a to co? Dwie kolejne kartki.
Chwila, to jest Bartek, a to? Jakiś...
Nie mam pojęcia, jakiś typ inny. Czyli to znajomy pewnie Weroniki.
Czyli...
No od razu mój.
No bo...
Walić, musimy znaleźć Bartka.
Nie, w tym momencie powinniśmy się podzielić. Ja z Weroniką pójdziemy szukać tego dredziastego,
Stary, ja wszędzie szukałem już Bartka.
a wy pójdziecie szukać Bartka.
Dobra, idziesz z nami.
Nie, nie, nie. Ja stary lecę po drona, mam jeszcze drona, więc ja poszukam Bartka z drona po prostu, wylećcie z buta.
Dobra, wracamy w takim razie do opuszczonego miasta.
Dobra, a my idziemy. Szukamy tego człowieka, on ma jakąś brodę, ma jakieś okulary. W ogóle, jak ty czujesz się w tym wymiarze?
Nie wiem, jest strasznie dziwnie. Trochę strasznie.
Ogólnie musimy znaleźć tego człowieka, żeby wygrać po prostu dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w opuszczonym mieście Stranger Things. Ale tu jest jakiś złom? Może tutaj?
Patrz, patrz, tam ktoś stoi.
Gdzie?
Nie wiem, czy to...
Czekaj, gdzie ty kogoś widzisz?
Człowiek.
O kurde, ej, to jest ten człowiek. Halo, proszę pana!
Przepraszam, przepraszam.
O, dzień dobry, dzień dobry. Co wy tu robicie?
Znaczy, szukamy pana, pan jest w niebezpieczeństwie. Pan jesteśmy w innym wymiarze.
Ja nie chcesz... Ja tu wącham kwiatki takie piękne są o tej porze roku.
Co pan tu robi?
My musimy go wyciągnąć stąd, dziewczyno.
No, no, daj się panu wypowiedzieć.
Cześć mała, zrobię ci szkraba, a wiesz co to boczek? Podryw na soczek! Ze słomką.
Gruszka! Mega lubię gruszki.
Ale wy musicie stąd uciekać, szkraby.
Musisz z nami pójść. Chodź, naprawdę, tu jest niebezpiecznie.
Skąd się pan tu wziął w ogóle?
Nie mam pojęcia. Jestem w jakimś dziwnym trzecim wymiarze.
Widzi pan?
I coś tu ciągle chodzi. W domu na mnie czeka mama, tata, babcia z dziadkiem.
No to musimy, jeżeli cała jego rodzina czeka.
No musimy. A ma pan pieska?
Mam pieski, ja ogólnie ratuję, ja ratuję pieski codziennie.
To chodźmy szybko, szybko!
Właśnie, proszę pana, to będzie w tamtą stronę. Za mną, za mną, chodźcie. Plaża była w którą stronę, dziewczyno?
Jezu, jak cudownie, że zna- go znaleźliśmy.
Dziewczyno, w którą stronę była plaża? Tam?
Tak, chodźcie, chodźcie.
Dawaj. O nie! O nie, Demogorgon! Trzymaj kamerę, trzymaj kamerę!
Wiktor, pomóż mu! Pomóż! Wiktor, co się stało?
Ugryzł mnie, ugryzł mnie, ugryzł mnie, spadamy stąd, spadamy stąd!
Uznaliśmy, że szybciej znajdziemy Bartka, jak się podzielimy, więc ja odpalam drona i spróbuję go znaleźć z powietrza. W ciemności, w nocy zupełnie nic nie widać, więc spróbuję podlecieć trochę niżej. Dron ma latarkę, więc powinniśmy zobaczyć cokolwiek. Widzę jednego Demogorgona, kręci się przy jakimś budynku. Idę w tamtą stronę, bo tam może być baza chłopaków.
Szukamy już od jakiejś godziny. Skoro fota była tutaj, to zawsze ludzie byli w miarę blisko. Ale pytanie gdzie...
Jesteśmy teraz w jakimś...
Ej!
Ej!
Ej, chłopaki, to wy! Ale dobrze was widzieć.
Czyli on nas znalazł, a nie my go ostatecznie.
Chłopaki, jestem tu już dziewięćdziesiąt osiem nocy.
O, ej!
Okej.
Nice! To wiesz, jak pokonać Demogorgony i wygrać challenge dziewięćdziesięciu dziewięciu nocy w opuszczonym mieście Stranger Things?
Tak, stary, w zasadzie jedyną osobą, która może zamknąć portal, jest osoba, która była wychowywana w laboratorium i ma nadprzyrodzone zdolności.
Ej, może ja mam. Chwila. Spróbuję zburzyć tą ścianę. Oj.
Nie, no stary, ogólnie no jeszcze jest druga opcja, ale to raczej nie jest możliwe, nie?
No dobra, dawaj.
No musielibyśmy znaleźć kogoś, kogo ugryzł Demogorgon, ale to nie jest realne.
Nie, no to nie odpada.
Dobra, e, kto daje się ugryźć przez Demogorgona?
No nie wiem, no was widzę nie ugryzł.
A może ty chcesz?
No ja już mam dosyć, nie.
O, dobra. Dobra. E, no to ogólnie nie mamy stąd ucieczki w takim razie.
Stajemy tu na zawsze.
Chyba tak.
Bartek, bo my tutaj nie byliśmy jeszcze tyle nocy co ty, nie?
Mhm.
Więc wątpię, żebyśmy stąd wyszli. Co to jest?
Stary, to jest Mind Flayer, czyli pożeracz umysłów.
Co? Dobra, co my mamy robić w tym momencie?
Stary, ej, w waszej bazie migają jakieś światełka.
Dobra. Tak?
Gdzie?
To może jest Wiktor.
Ej, faktycznie.
Może tak być.
Bez kitu. Wiktor, to ty?
Ktoś miga tam, faktycznie, no.
Chłopaki, ktoś w krzakach.
Co?
Co? Ej!
O kurde! Rura, rura, rura! Szybko, szybko!
Ej, kto tu jest? Co jest? Wiktor? Co się stało?
Jesteście, jesteście.
Co jest?
Stary, ugryzło go!
Co go ugryzło?
No ten Demogorgon, stary, ale jest to idealnie!
Co? Jak idealnie!
Jak idealnie?
Mordo, on się teraz przemieni, Mind Flayer po niego był!
Jak to jak?
Nie!
Stary, teraz będzie mógł zamknąć ten teleport!
Jak? Słuchajcie, jest gorsza informacja, bo znaleźliśmy ogólnie tego gościa i jego ten Demogorgon zjadł.
Czemu?
Nie!
Spokój! Spokój, słuchajcie, to jest nasza jedyna szansa. To jest to, co wam mówiłem przed chwilą, że jeżeli kogoś ugryzie Demogorgon, to on będzie mógł być łącznikiem między światami.
Faktycznie.
Jaki, jaki Najważniejsze jest to, żebyśmy teraz znaleźli jakieś ciepłe miejsce, gdzie on, nie wiem, no rozwinie te swoje moce.
No tutaj chyba nie ma, dlatego że same w sobie Demogorgony przynoszą zimno.
Chłopaki, on się już zmienia! Na początku musimy pójść do portalu. Szybko.
Dobra, bierzemy go.
Dawaj, dawaj, stary, pomału.
Dobra, idę, idę. A.
Ej, chłopaki, tylko szybko! Oni już tu są!
To już tutaj.
Ej! Są tu, są tu, szybko do portalu!
Szybko! Nie!
Wiktor, odwala ci! Odwala ci! On, uspokój się!
Czekaj, jeszcze dawaj, nie możemy go zostawić!
Uspokój się, bierzcie go! Bierzcie go! Tu,
Dawaj!
Dobra, już jesteśmy wszyscy w naszym świecie. W takim razie musimy się podzielić na dwie drużyny. Ja razem z Wiktorem i z Bartkiem pójdziemy na chatę i spróbujemy wytestować sposób Bartka, aby po prostu odmienić go i zamknąć portal. Może nam się uda. A wy musicie upewnić się, czy ten portal zostanie zamknięty za wszelką cenę.
Dobra, powodzenia.
Pomału, pomału, dawaj.
To chodźmy.
One chyba tutaj są, ale mam coś, co może nam pomóc.
Co?
Mam ze sobą gofry. I chyba nie bez powodu je mam. To może zadziałać, trzymaj.
A ja mega lubię gofry.
One też lubią gofry. Nie, nie, ty.
Nie, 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 nie.
One takie lubią, że pobiegną za nimi wszędzie, nawet wyskoczą za nimi z okna.
Oj, to ja ich nie chcę. Ale to jest bardzo dobry plan. Wyjdziemy na górę, zbawimy ich i będzie po nich.
Dawaj, dawaj, może na najwyższe piętro.
Widzowie, im dalej jesteśmy od opuszczonego miasta, tym Wiktor jest normalniejszy, chciałem powiedzieć, ale co się tutaj znowu dzieje, Wiktor? On chyba wyczuwa. On, on się chyba z nimi łączy i to wyczuwa.
Spokojnie.
Wiktor, musisz sobie przypomnieć, kim jesteś.
Stary, wejdź do basenu, mówię ci.
Wiktor.
Wiktor, zaufaj nam, wejdź do wody.
Trzeba mówić o jakichś rzeczach, o których on dobrze wie. Kurde, Wiktor, y, słuchaj, jak się teraz rozbierzesz i wskoczysz do basenu, to kupię ci motor. B M W R R. Patrz, Wiktor tylko jak się gada o motorach, to sobie przypomina, kim jest naprawdę. To jest bardzo dziwne, widzowie, ale jeżeli będziecie w takiej sytuacji jak ja, to o tym pamiętajcie. Ej, zobaczcie. Tu się udaje teraz. Musimy być spokojni i mam nadzieję, że żaden demogorgon tu nie wejdzie, bo poszło póki co bardzo gładko. Ciekawe, co się dzieje u Miłosza.
Tam jest. Dobra, pora na akcję z goframi. Gotowi?
Tam nikogo nie ma. Dobra, idziemy w tą stronę.
Gofry!
Zobacz, mam gofry! A! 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 Dobre gofry, dobre! Uuu!
Wiktor i ja! On ciśnie bekę, czy naprawdę aż tak go poryło?
Nie wiem, ale może spróbuj go wrzucić do wody.
E, Wiktor? Chodź, chodź, stary, chodź. Ej, dobra. Wiktor, teraz się skup na zamykaniu portalu! Skup się! Skup się! Ej, tak to działa? Co jest? Coś się zmienia! Ej, coś się chyba dzieje! Bartek, dzwoń do Miłosza, dzwoń do Miłosza!
Miłosz, i co? Zamknął się portal?
Dobra, to chyba działa!
Tak, cokolwiek robicie, róbcie to dalej.
Zdecydowanie, już się chyba za... zamknął się!
Tak, chłopaki, to zadziałało!
No dobra, niby się wszystko udało, ale to my nadal jesteśmy pośrodku opuszczonego miasta. Uciekajmy stąd jak najszybciej.
Spadajmy stąd, spadajmy stąd.
O!
Super, dobra.
Udało się? Widzowie, udało nam się ich pokonać! Dziękuję za oglądanie tej serii. Widzimy się w kolejnym odcinku. To na tyle. Na razie.